Powinno się udać. To nie jest podstęp. To są badania. Jeśli tu zmieszam gęsty slime z płynnym paliwem X-Fuel, uda mi się uzyskać największą moc na całym calutkim świecie. Ale najpierw muszę to wypróbować. To jest pyszne. Brzmi jak zwycięstwo. Cheeseballs! Jeśli tylko samochód wytrzyma, nikt ze mną nie wygra w Turbolidze. Stawiam ci dziś kolację, Silent Racer. Przyjedziesz dużo później niż ja, ale nie szkodzi, bo sushi je się na zimno. Ha, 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 ha.
Ale przyspieszyła.
Ciekawe, co ty tu robisz?
O, o czym ty, ty, ty mówisz, Gasrat?
Jeszcze tyle pracy przed tobą, Top Stop. Czy nie za wcześnie na udział w wyścigu?
Co, co, co?
To za duże wyzwanie dla ciebie.
Co się ze mną stało? Mama mi zawsze powtarzała, że jestem jej malutkim szczurkiem.
A, ale, ale, tak się nie robi. Pi- pirat drogowy.
Rozpadam się. Zaraz nie zostanie ze mnie nawet najmniejsza śrubka.
Ach!
U, u, uważaj, bo zrobisz nam krzywdę.
Od czasu do czasu czuję się bardzo malutki.
Jaki świat jest mały, Gasrat.
Hehehe, <laughs> co dzisiaj zjadłeś na śniadanie? Ciasteczka zmniejszające? Uwaga, uwaga! Informujemy T-Racersów, że zawalił się wjazd do tunelu Race City.
Żaden problem. Przecisnę się przez każdą szczelinę. Tiki-taka! Moc parteru!
Su, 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 pe, pe, su, super dozer!
Obiecuję wziąć prysznic, jeśli wyjdę z tego cało.
Wszystko w porządku, Gasrat?
Jak to ująć? Mogłoby być lepiej.
Na, na, na razie postaraj się nie ruszać.
Nie mam odwagi nawet podrapać się po nosie. Uff, od razu jest mi lepiej.
Co za smrodek!
To pędzę!
No, t, t, tak, w końcu jednak wy, wygra.
Jeśli przynajmniej dotrzyma słowa i weźmie prysznic, to już będzie duże zwycięstwo.
My, myślę, że nie ma wyjścia.
Czas na kąpiel, mistrzu.
Mm.
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału! Arrrr!